Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej z dam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewolił, aż mi zabrakło tchu. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest?
Czyli to jest ten standardowy wysiew, czyli standardowa dziura, tak jakby w tym otwór w rozsiewaczu. Tym kluczykiem, tym ząbkiem sobie tu szukamy tych dziureczek i możemy przestawić wtedy na, tam jak powie nam aplikacja, że na max, czy nie, na maxa to nie, na mini chyba i mikro.
Mhm.
Jak się nie mylę. Off. Jest coś takiego jeszcze jak off.
Mhm.
Te off to znaczy zamknij tą stronę, tylko że jeśli chcesz, powiedzmy, to jedną stroną dosiać, jakiś tam coś wyszło dziwnego, tak?
No. No.
To wtedy przełączamy na wysiew graniczny.
Mhm.
Zmieniają się obroty tarcz w drugą stronę, czyli sieje jak normalny starodawny rozsiewacz, bo tak to on sieje teraz do środka.
Mhm.
Ważne, że tu zrobisz off, czyli zamknięte i tam przestawisz na wysiew graniczny, to tą jedną stroną będziesz mógł w stanie kurna siać.
Mhm.
Tylko że musisz tu przyjść to zamknąć.
No, wiem o co chodzi.
Po prostu mechanicznie. To też, to wyjmujemy tą klapkę, tam podjeżdżamy pod się, tam całe dno jest, jakieś wiaderko czy coś. W razie W nawóz też się da wysypać, jak w skrajnych przypadkach, nie? Ale no jest taka możliwość.
Mhm.
Zawsze się wysiewa, no ale...
Jak zostaje, to się grubiej leci.
Ale różnie, ale no... Ale różnie się pytają o takie rzeczy. Nawet tu masz te kierownice wody tak zwane. Tu weźmiesz lancę z myjką i ta woda tu za te szczeliny śmiało sobie wywija i się...
No.
Po prostu jesteś w stanie domyć te półki.
No.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Lecą już cygańskie hity, był początek znakomity. Potańczyła para młoda, więc przy stole siedzieć szkoda. Skaczą Stefan i Tereska i sukienka jej niebieska. Polej, polej z tej butelki, a przyłączę się. Weselny.